To bardzo ekscytujący czas. Jako naukowcy dużo lepiej teraz rozumiemy, jak myśli wpływają na emocje i ciało. Ponieważ wyraźnie widzimy, jak nauka o mózgu zbiega się z nauczaniem Pisma Świętego, możemy zacząć dynamicznie zrywać więzy toksycznego myślenia, udowadniając, że umysł może zostać odnowiony, toksyczne myśli i emocje usunięte, a mózg naprawdę włączony. Naprawdę można pokonać toksyczne myślenie i jego skutki. Naprawdę można odnowić i odświeżyć umysł. Nie tylko Pismo Święte podaje tę zasadę, ale i nauka udowodniła, że jeśli popracujemy zgodnie z tym, jak działają zwoje mózgu, to trwała, życiodajna zmiana staje się możliwa. I przejdźmy dalej do tej książki, w której w fascynujący sposób opisane jest to, jak działa nasz mózg, jak formują się myśli. Są tutaj zdjęcia, o proszę bardzo, myśli wyglądają jak takie drzewa, widzicie. Oddajmy głos Caroline Leaf, bo myślę, że to, co ma do przekazania, jest bardzo potrzebne. Na pewno będzie przydatne w życiu kogoś, kogo znasz. Słuchaj i myśl o tym, kto mógłby wykorzystać tę wiedzę i te instrukcje, które tutaj się pojawiają. Co to są toksyczne myśli, pisze Caroline Leaf w rozdziale drugim, no zaraz na 19 stronie tej książki. Czym różnią się od zdrowych te toksyczne myśli? Toksyczne myśli to takie, które wywołują negatywne i niespokojne emocje, a te z kolei wytwarzają substancje biochemiczne powodujące stres w ciele. Przechowywane są zarówno w mózgu, jak i w komórkach ciała. Istnieje 12 dziedzin toksycznego myślenia. Tutaj są nazwane parszywą dwunastką. Ta mieszana ekipa ciągle knuje coś złego i może spowodować poważne szkody, dlatego trzeba dobrze pozamiatać, aby się jej pozbyć. Uczyni to opracowane przeze mnie wymiatanie mózgu. O tym są dalsze rozdziały tej książki. Jest to seria następujących po kolei pytań, które przeprowadzą twój mózg przez proces oczyszczania. Rzeczywiście w tej książce jest opisany cały proces tego, w jaki sposób możemy oczyszczać swoje myśli, a przez to swój mózg i cały organizm. To jest naprawdę fascynujące. Zaskoczeniem jest, że każda pojedyncza myśl, czy to pozytywna, czy negatywna, przechodzi ten sam cykl, kiedy powstaje. Myśli to w zasadzie impulsy elektryczne, substancje chemiczne i neurony. Wyglądają jak drzewa z gałęziami. Gdy myśl się rozwija i staje się trwała, wyrasta więcej gałęzi i powiązania stają się silniejsze. Gdy zmieniamy myślenie, niektóre gałęzie znikają, tworzą się nowe. Zmienia się siła połączeń, a wspomnienia tworzą siatkę połączeń z innymi myślami.
Jaką niezwykłą zdolność ma mózg do zmiany, wymiany połączeń i rozwoju. Z duchowej perspektywy jest to właśnie odnawianie umysłu. Kiedy myślisz, uaktywniają się twoje myśli, które z kolei uruchamiają twoje nastawienie. A nastawienie to suma wszystkich twoich myśli, która odzwierciedla stan twego umysłu. Ileż to razy słyszeliśmy, że nastawienie jest wszystkim. Zaczynamy rozumieć, o co w tym chodzi, prawda? Nastawienie widoczne jest w związkach chemicznych uwalnianych w organizmie. Pozytywne nastawienie powoduje wydzielanie właściwej ilości związków chemicznych, a negatywne zaburza naturalny proces wydzielania. Wydzieliny są jak małe sygnały komórkowe, które przekładają informacje myśli na fizyczną rzeczywistość w ciele i umyśle, tworząc emocje. No, biochemia się tu kłania, prawda? Kontynuacja myśli, emocji i wynikającego z nich nastawienia wpływa na ciało w pozytywny albo negatywny sposób. Jakie to wspaniałe, że żyjemy w świecie, w którym naukowcy już to odkryli. To znaczy, że twój umysł i ciało są z natury ze sobą połączone, a to połączenie zaczyna się od twoich myśli. Nauka o myślach jest bardzo ekscytująca. Pozwala zobaczyć, jak proces myślenia może zostać zakłócony przez toksyczne myśli w mózgu i zrozumieć ich negatywny wpływ na nasze życie umysłowe i zachowanie. Gdy zaczynamy rozumieć, jak powstaje myśl, jak wpływa na emocje i ciało, mamy do wyboru albo pozwolić, by nasze myśli stawały się toksyczne i trujące, albo odtruć nasz umysł, przez co nasze zdrowie emocjonalne poprawi się, a może nawet doznamy uzdrowienia fizycznego. No właśnie, do tego to wszystko zmierza. Przez całe swoje życie doświadczasz oddziaływania wszystkich swoich myśli, a być może wcale nie zdajesz sobie z tego sprawy. Na przykład, czy kiedykolwiek zachorowałeś po trudnych, traumatycznych przeżyciach? Może nie połączyłeś tych wydarzeń, traktując je jako zbieg okoliczności, kiedy prawdopodobnie był to rezultat toksycznych myśli wpływających negatywnie na stan twego zdrowia. Myśli są nie tylko naukowo mierzalne, ale możemy potwierdzić też ich wpływ na ciało. To jest fascynujące. W istocie możemy poczuć swoje myśli przez emocje. Emocje towarzyszą każdej myśli, którą formujemy, którą kiedykolwiek sformowaliśmy i którą sformujemy w przyszłości. W rzeczywistości do każdego zbudowanego przez ciebie wspomnienia dołączona jest emocja, którą przechowujesz w mózgu, a jej fotokopie w komórkach ciała. No rzeczywiście, przyznajmy, że najlepiej zapamiętujemy te wydarzenia, którym towarzyszyły emocje, prawda? Im silniejsza emocja, tym silniejsze wspomnienie.
Emocje są ściśle przywiązane do myśli. Te emocje są realne i łączą myśli z reakcjami ciała i umysłu. No zastanów się, to jest naprawdę fascynujące, jak funkcjonuje nasz organizm. To nosi nazwę sieci psychosomatycznej. Emocje mogą wypłynąć na powierzchnię nawet wiele lat po wydarzeniu, gdy przywołane zostaje jego wspomnienie. By zademonstrować, jak to działa, poświęć minutę na skupienie myśli na niedawnym, przykrym wydarzeniu w twoim życiu. Gdy pogrążysz się głęboko w myślach o tym doświadczeniu, zwróć uwagę na to, jak się czujesz i jak twoje ciało reaguje na te myśli i emocje. Uwalniana zostaje kaskada związków chemicznych, uaktywniona powrotem myśli do tego, co się wydarzyło. Im głębiej nad tym rozmyślasz, tym silniejszy i żywszy staje się ten chemiczny strumień. Możesz nawet zacząć odczuwać frustrację, gniew czy zdenerwowanie. Zaczniesz reagować na myśli umysłowo i fizycznie, jakby to wszystko działo się ponownie. To, o czym myślisz, powiększa się, rozwija, zaczyna żyć swoim własnym życiem. Kierunek, jaki obierze to życie, może być pozytywny lub negatywny. Ty dokonujesz wyboru. I to jest bardzo dobra wiadomość tak naprawdę. To, na czym zdecydujesz się skoncentrować swoje myśli, może prowadzić do radości, pokoju i szczęścia lub do czegoś zupełnie przeciwnego. W rzeczywistości myśli tworzą zmiany aż do poziomów genetyki, zmieniając strukturę komórki. Przypominam, że pisze to naukowiec, prawda? Doktor psychologii, która tutaj na końcu książki zamieszcza bibliografię ponad 360 książek naukowych, które poleca do przeczytania, jeżeli chcesz się bardziej zagłębić w te treści. No i jest tutaj też cała długa lista artykułów i odnośników do badań naukowych, które opisuje dr Caroline Leaf w tej książce, więc to wszystko ma absolutnie naukowe fundamenty i uzasadnienie, a jednak jest bardzo prosto opisywane. Słuchajmy dalej. W rzeczywistości myśli tworzą zmiany aż do poziomów genetyki, zmieniając strukturę komórki. Naukowcy pokazali, że właśnie ta restrukturyzacja pozwala chorobom dotykać ciała. Z drugiej strony, gdy wybieramy nietoksyczne myślenie, wkraczamy w zupełnie nową dziedzinę funkcjonowania mózgu i ciała. Zostają uwolnione substancje chemiczne dające dobre samopoczucie. Czujemy się spokojni. Tak? Spokój to jest bardzo ważny element szczęścia. Czytam ostatnio książkę też na ten temat. Na pewno do niej sięgnę. Polepsza się nasze zdrowie, pamięć i głębia myślenia, co w sumie podwyższa sprawność intelektualną.
Zdrowe, nietoksyczne myśli pomagają kształtować i utrzymać pozytywne podstawy nerwowych sieci umysłu. Pozytywne myśli wzmacniają pozytywne reakcje łańcuchowe i uwalniają z naturalnej apteki mózgu takie substancje biochemiczne jak endorfiny i serotonina. Zanurzony w tę pozytywną kąpiel intelekt rozkwita, a wraz z nim zdrowie umysłowe i fizyczne. Wreszcie, bracia, niech myśli wasze zwracają się ku temu wszystkiemu, co prawdziwe, godne, sprawiedliwe, czyste, miłe i chlubne, co cnotliwe i zasługujące na pochwałę. To cytat z listu do Filipian 4:8. Często przedstawiam publicznie wyniki badań nauki o mózgu i wielokrotnie zadawano mi pytanie, jak można przerwać cykl toksycznego myślenia. Na podstawie wyników badań prowadzonych od ponad 2 dekad nad działaniem mózgu zidentyfikowałam parszywą dwunastkę, dziedziny wymagające odtrucia. Nauka ma moc przekonywania, dlatego chcę pokazać Ci, jak ten proces przebiega w sposób łatwy do zrozumienia. Wtedy będziesz miał narzędzia potrzebne do odtrucia mózgu, do zmiany życia na wolne od przeszłości i w pełni wykorzystujące Twój niesamowity potencjał. I tego dotyczą wszystkie dalsze rozdziały tej książki, wymiatanie kolejnych z parszywej dwunastki tam są opisane z pytaniami, które należy sobie zadać i odpowiedzieć na nie. Nie mamy tutaj czasu, żeby do nich wszystkich sięgać, ale jak jesteście zainteresowani, poszukajcie tej książki. Właśnie dla każdej zasady opracowałam serię pytań Wymiatanie mózgu. Możesz mi nie wierzyć, ale te pytania wywołują coś więcej niż powierzchowną refleksję. Zostały tak sformułowane, aby przeprowadzić Twój mózg przez szczególną sekwencję opartą o wyniki badań. Ten proces był przedmiotem badań mojej pracy magisterskiej, jak i doktorskiej. Ich rezultaty są wykorzystywane, by pomagać ludziom uczyć się, myśleć, rozumieć i skutecznie zmieniać na lepsze swoje życie. Jeśli przejdziesz przez ten proces, zachowując tę sekwencję, możesz uwolnić się od toksycznego myślenia. Sami możemy to zrobić. Gdy toksyczne myśli zostaną wymiecione, ich miejsce zajmą fundamenty zdrowia i spokoju. A więc szczęścia, prawda? Myśli mogą albo powymiatać stres z twego ciała, czyniąc cię mądrzejszym, spokojniejszym i panującym nad emocjami, albo uczynić coś zupełnie przeciwnego. Wybór należy do ciebie. Każda pomyślana myśl musi być dokładnie zważona, ponieważ jesteśmy tym, co myślimy. Jak człowiek myśli w sercu swoim, takim też jest. To cytat z Księgi Przysłów 23:7. Naprawdę dobrą nowiną jest to, że odtrucie twojego myślenia jest możliwe. Nie musisz wyruszać w długą podróż w poszukiwaniu magicznego terapeuty lub specjalnej metody, ani nie musisz wydawać fortuny. To zaczyna się od twoich myśli i twoich reakcji na te myśli. Kluczem do wszystkiego jesteś ty.
Możesz odzyskać kontrolę nad swoim ciałem i umysłem. Można prowadzić emocjonalnie szczęśliwe i fizycznie zdrowe życie, ucząc się po prostu, jak kontrolować życie twoich myśli. Bardzo pozytywne stwierdzenia, prawda? Przeskoczmy jeden rozdział i chciałbym wam jeszcze przeczytać o toksycznej ścieżce, o tym, co się może dziać w naszym organizmie z powodu myśli, które krążą nam w umyśle. Rozdział 4, strona 39. Żyjemy w utrzymującym szybkie tempo świecie, pełnym stresujących sytuacji i emocji. Jednak możemy kontrolować to, w jaki sposób stres na nas wpływa. Kiedy przerwiemy cykl toksycznego myślenia, możemy zerwać z nawykiem nasiąkania stresem. Istnieją trzy etapy stresu. Pierwszym etapem jest stres krótkotrwały. To spocone dłonie, szybkie bicie serca, rodzaj stresu, który poprzedza na przykład publiczne wystąpienia. Potem następuje drugi etap stresu, gdy krótkotrwały stres nie mija, po początkowym krótkim epizodzie staje się już szkodliwy dla organizmu. Trzeci etap to przewlekły stres. Kiedy jesteś w stanie chronicznego stresu, twoje systemy dochodzą do stanu wyczerpania z powodu ciągłego stanu podwyższonej gotowości. Te etapy stresu są istotne naukowo, ponieważ pokazują, jak jedna toksyczna myśl wywołuje skrajne reakcje w bardzo wielu różnych układach narządów. Pozwalanie na to, by stres wrósł w drzewa twojego umysłu, przynosi określone konsekwencje. Musisz stawić czoła wypartym emocjom, takim jak nieprzebaczenie, gniew, złość, nienawiść lub jakiejkolwiek innej formie toksycznego myślenia. Masz zdrowotną potrzebę, aby przebaczyć innym, jak również samemu sobie. Przyjrzyjmy się uważnie, właśnie posłuchaj teraz, trzem systemom, które są szczególnie podatne na wpływ drugiego i trzeciego etapu stresu. Są to serce, układ odpornościowy i układ trawienny. Uświadomienie sobie, jaką toksyczną ścieżką przemieszcza się stres, oddziałując na napotykane po drodze różne narządy i systemy, jest dla nas bardzo ważne. Zacznijmy od jakże ważnego mięśnia i narządu – serca. Pod względem neurologicznym twoje serce jest wrażliwe na to, co myślisz i czujesz. Tu wszędzie są odnośniki do badań. Twoje myśli bezpośrednio wpływają na serce. To było dla mnie odkrycie, jak pierwszy raz to czytałem. Posłuchajcie. Oto kilka przykładów różnych chorób serca, w których stres jest głównym przyczyniającym się do nich czynnikiem. Nadciśnienie, czyli wysokie ciśnienie krwi, dusznica, czyli ból w klatce piersiowej i skurcze tkanki serca, choroba wieńcowa, stwardnienie tętnic powodujące zwężenie, które może być wywołane przez gniew.
Udary lub niewydolność naczyń mózgowych, zatykanie się naczyń krwionośnych tak, że tkanka mózgowa jest niedożywiona. Czy wreszcie tętniak, poszerzenie lub uwypuklenie naczynia krwionośnego lub pęknięcie ścian naczyń krwionośnych. Stres toksyczny jest szczególnie poważny, ponieważ twoje serce jest nie tylko pompą. Teraz posłuchajcie. Jest ono w rzeczywistości drugim mózgiem. <laughs> A ty myślałeś, że masz tylko jeden. Nauka pokazuje, że serce ma własny, niezależny system nerwowy, który jest złożonym układem nazywany mózgiem w sercu. W sercu istnieje co najmniej 40 tysięcy neuronów, komórek nerwowych. Tyle, ile w różnych częściach mózgu. W efekcie mózg w twoim sercu działa jak stacja kontroli dla wszystkich emocji generowanych przez przepływ związków chemicznych wytworzonych przez myśli. To okazuje się być prawdziwą, inteligentną siłą, która kryje się za intuicyjnymi myślami i uczuciami, jakich doświadczasz. Serce również produkuje ważną substancję biochemiczną nazywaną przedsionkowym peptydem, konkretnie ANF. To jest hormon równowagi, który reguluje wiele funkcji Twojego mózgu i stymuluje zachowanie. Nowe dowody naukowe na wrażliwość neurologiczną serca wskazują, że istnieją linie komunikacji między mózgiem i sercem, które sprawdzają dokładność i integralność Twojego życia myślowego. W rzeczywistości Twoje serce jest w stałym kontakcie z mózgiem i resztą ciała. Sygnały, które serce wysyła do mózgu, wpływają nie tylko na percepcję i emocje, ale również na wyższe funkcje poznawcze. Komunikacja między sercem a mózgiem. Drugi, układ odpornościowy. Niechęć, gorycz, brak przebaczenia i nienawiść do samego siebie to tylko niektóre z toksycznych myśli i emocji, które mogą również wywołać zaburzenia układu odpornościowego. System immunologiczny, kiedy mu się na to pozwala, jest armią, która chroni przed chorobą i zaburzeniami ciała i umysłu. Ale toksyczne myśli i emocje powstrzymują układ odpornościowy przed wykonywaniem tego, co powinien robić w sposób naturalny. Układ odpornościowy wydziela peptydy lub hormony, w tym endorfiny, zwane też hormonami dobrego samopoczucia. Wysyła informacje do mózgu za pomocą immunopeptydów i odbiera informacje z mózgu poprzez neuropeptydy, więc istnieje bezpośrednia komunikacja między tymi myślami i emocjami w drzewach myśli, a sposobem, w jaki funkcjonuje Twój układ odpornościowy, który zaczyna się w jelitach, dodajmy na marginesie.
Okazuje się, że układ odpornościowy jest z całą pewnością neurologicznie wrażliwy na życie Twoich myśli. Gdy układ odpornościowy stoi wobec ataku, na przykład gdy Twoje myślenie staje się toksyczne, wytwarza wtedy białka krwi zwane cytokinami, które jak wiadomo wytwarzają zmęczenie i depresję. W ten sposób wygenerowane toksyczne myśli i emocje zakłócają naturalne procesy zdrowienia w ciele. Komplikują proces odzyskiwania zdrowia, dodając nowe biochemiczne procesy, z którymi organizm musi walczyć. Przyjrzyjmy się bliżej autoimmunologicznej reakcji organizmu, reakcja układu odpornościowego przeciwko komórkom własnego organizmu. Gdy ciało ma do czynienia z toksycznymi myślami i emocjami, nie potrafi rozpoznać prawdziwego wroga i atakuje zdrowe komórki i tkanki, tracąc zdolności do walki z prawdziwymi najeźdźcami. Nagły wybuch stresu obniża odporność. Jeden ze sposobów, aby złapać przeziębienie. Jednak jeszcze bardziej złowieszcze są efekty niewielkiego natężenia stresu dzień w dzień. To doprowadza do zamieszania w systemie odpornościowym, skutecznie wprawiając w ruch reakcje autoimmunologiczne, które powodują, że twoje ciało zwraca się przeciwko sobie. I wreszcie układ pokarmowy. Twój układ trawienny, czyli pokarmowy, jest równie ważny jak pozostałe systemy ciała i jest niestety równie podatny na ataki toksycznych ścieżek, parszywej dwunastki. Jego normalnym zadaniem jest trawienie tego, co wkładasz do ust. W normalnych warunkach ciężko pracuje, abyś uzyskał jak najwięcej składników odżywczych ze wszystkiego, co jesz i pijesz, aby odpalić wszystkie procesy organizmu i zachować narządy w doskonałym zdrowiu. Dostępne są liczne wyniki badań pokazujących wpływ, jaki jedzenie ma na nastrój. Naukowcy z Massachusetts Institute of Technology, MIT, byli jednymi z pierwszych, którzy to udokumentowali. Wielu innych, w tym naukowcy z Harvard Medical School, podążyło ich śladem. Udowodnili oni na przykład, że węglowodany znajdujące się w makaronach, pieczywie i słodyczach są jedzeniem poprawiającym nastrój, ponieważ zwiększają ilość silnego związku chemicznego w mózgu, serotoniny, która ma swój udział w uczuciu zadowolenia. Ale radość nie trwa długo. W ciągu 20 minut od spożycia przetworzonych węglowodanów płynące z nich korzyści znikają. Dlatego na przykład napoje energetyczne oparte na cukrze działają, ale krótko, prawda? A potem wywołują jeszcze większy głód. Istnieją również dowody wskazujące, iż myśli oraz emocje mogą spowodować, iż nawet najlepsze pożywienie stanie się toksyczne dla ciała z powodu niezaprzeczalnego związku między ciałem i umysłem. To dlatego dietetycy mówią, a przynajmniej powinni powiedzieć, aby nie jeść, gdy jesteś zły.
To prawie tak, jakby gniew wsiąkał w spożywane pokarmy, które ciało stara się strawić. Teraz już jesteś świadomy, jaką ilość stresowych substancji chemicznych uwalniają twoje toksyczne myśli i emocje. Kiedy pozwalasz im szaleć w przewodzie pokarmowym, tworzą trujący koktajl, który szkodzi zdrowiu. Niektóre z zaburzeń trawienia, jakie mogą pochodzić z efektów toksycznych myśli i emocji, to zaparcia, biegunka, nudności i wymioty, skurcze, wrzody, zespół nieszczelnego jelita, gdy składniki odżywcze wyciekają ze ścian żołądka i jelita grubego, a nie udaje im się dotrzeć do komórek, czy zespół jelita drażliwego, spastyczne jelito grube, gdy jelita ściskają treści pokarmowe za mocno albo niewystarczająco, zmniejszając optymalne wchłanianie składników odżywczych. To złe wiadomości, ale są i dobre, a nawet jest ich sporo. Nauka wyraźnie wskazuje na związek między myślami i emocjami, a fizycznym i psychicznym dobrym samopoczuciem. Im bardziej świadomie zarządzasz swoim życiem myśli i emocji, tym lepiej nauczysz się słuchać swoich myśli i konstruktywnie radzić sobie z nimi, a twoje emocje staną się bardziej wykształcone, zrównoważone i życiodajne. Sprawienie, by twoje myśli były życiodajne, a nie zagrażające życiu, oznacza, że w znacznie mniejszym stopniu będziesz narażony na choroby i zaburzenia. Możesz się odtruć, wymiatając parszywą dwunastkę z mózgu. Pisze dr Caroline Leaf w książce Kto wyłączył mój mózg?